Cześć, ja jestem WesQ, witam was w kolejnym odcinku. E, dzisiaj zagramy sobie w taki nietypowo, e, nietypową grę, bo mamy taki challenge, e, jaki skin, ta, e, jaki kolor skina, taka broń. I mamy tak, w szafce mamy wybrane cztery kolory skinów: złoty, fioletowy, niebieski i zielony. E, jaki kolor nam wylosuje, mamy oczywiście losowe skiny. Jaki kolor tego skina nam wylosuje, taką gramy bronią. Takim dodatkową rzeczą jest, że też kilofy mamy różnych kolorów i też e, kilof będzie decydował o tym, jaką będziemy mieli broń. No, i takie są zasady. E, I dzisiaj jest ze mną Mateusz,
No siema, siema.
Mak
No siema.
i Kadar.
Eluwa.
Okej, więc już bez przedłużania widzimy się w gierce. Okej, więc jesteśmy w gierce i e, jakie, jakie macie kolory skinów?
Ja niebieski.
Fioletowy.
Dobra, i, ja mam fioletowy skin i niebieski zbierak, więc ja używam fioletowych i niebieskich.
Zielony.
Ja mam zielony zbierek.
A nie, chwila, ta babka Drift to złoty?
Tak, złoty, złoty, a
No.
O kurde, złote i niebieskie, dobra.
jak?
Ej, jakiś typo. Na desce. Dostał, nie ma kewa.
Dobra, na taką odległość mogę walczyć.
Dostał mnóstwo, dostał mnóstwo po kewie.
Ej, przy mnie jeszcze kolejny leci.
Niech wychyli, to dostanie łba.
Ej, u mnie jeszcze ja mam kilku typów, chłopaki, help me.
Mm.
No, z tym pingiem się nie da grać.
Yy, dawaj, trzymaj go tam. A, dobra.
Yy, ma y, biało.
A! Chłopaki, ja u, u mnie jednego powaliłem, a drugi jest z lasku.
Idę. Też wiesz co, z A W P.
Drugi idzie. U mnie
Leży.
Nice, dzięki.
leży chłop, u mnie leży
Piwę.
W sumie miałem loa.
chłop.
O, miał go
Jest coś niebieskie?
Ej.
ognisko.
Tutaj macie chłopa, macie chłopa tu.
O, dostałem.
Idzie mnie dobijać. Ta, idzie mnie dobijać.
No ja na daleko będę grał jak coś, nie będę się zbliżał do nich.
O, nareszcie mi ping się uspokoił.
Nie no. I mam po wolnej pompie, super.
Ma po kewie, ma po kewie, ma po kewie.
No i mam po wolnej pompie, super. Tak. Ja tam luk powaliłem, tam gdzieś na górze jest, nie?
Mm.
E, nie ma, on ma dwadzieścia H P.
Daj, nawalaj, nawalaj!
Będzie się chyba luk podnosić, dobra.
Nice. Łatwo.
Zajebiście.
I sześć moich potek mam.
Dobra, to robimy podjazd.
Ulala.
O!
Lucik, tu masz tę niebieską pompę.
Niebieska pompa! I złote coś jest.
Oj, legendarna. Legendarna rzecz. Ale mnie laguje.
Mm.
Litości.
Szkoda, że nie mogłem podnieść.
Wezmę ją.
Taktikala podnieść? Nie, nie biorę, wolę wolną. Wyrwałem łeb, wyrwałem łeb, łeb wyrwałem.
Dostał jeden trochę.
Wesku, pomóż, pomóż. Łeb wyrwałem.
Chodź tu na schody.
Dawaj, dawaj, dawaj. Już, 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 już. Leży.
Jeden kolejny. Ej, tu leżą, to jest jeden gościu. Jest jakiś, on jest mało ogarnięty. Leczy go. Chodźcie tam. Idźcie tam. Zejdźcie, on go tam leczy. O, dobijcie go, Wesku. Dobra, dzięki.
Okej.
Leży.
Moja karta, Wesku.
Tak, pamiętam, pamiętam.
Spokojnie, spokojnie.
Mam wszystko złote teraz, kozak.
Ty na strefę musimy uży- ten, odrodzić go, więc idziemy na strefę.
No. I ja nie mam. Też mam pięć lunchów mam.
Uff.
To lecimy, dawaj.
Nie no, musimy to wygrać, musimy.
O, dzięki, Wesku.
I czekaj. I jeszcze...
Podam rękę.
Czekaj. O.
Dobra, dzięki.
Y, tam jest typ na desce.
Dwa lunche ci dałem, bo miałem
Ja ledwo se buduję.
Y, harnasie, chodźcie tutaj, żeby wziąć harnasie.
dużo.
E, może użyjemy je od razu.
No tak, ale nie, najpierw dam ci potki, najpierw dam ci potki.
Też mogę na jeden H P się uży u- użyć.
Tak, użyj, y, czy upuść. Masz dwie potki.
Tam jest drop dla mnie.
Ja ledwo co ja pod... Tak, ja mam czterysta pingu.
Dawajcie. Harnasia. O, dobra, kadar, co tam? Ty plecie tutaj.
Ale ze snajpy używałem.
Zapomniałem. Nie! No z tym pingiem ledwo sobie buduję. Nie, no shit. czterdzieści, cztery, pięć ping.
No ja pierdzielę. Chodźcie tu. O, dobrze, dobrze, dzięki.
No, no. No nie da się grać z takim pingiem.
Dawaj, uleczmy.
Mam, mam apteczkę.
Po pięć rani.
Dawajcie, dawaj, luncha, luncha. A, dobra, zdążyłem.
Dobra, super.
Dostałem, a! <laughs> Siedem. Ma, ma ognisko, ognisko dajcie jakieś.
Leży.
E, użyjcie.
Mam aptekę.
Ja mam pięć ognisk, mam pięć ognisk, mam pięć ognisk.
A, tu da, mogę? Dzięki. Ja mam aptekę.
Ale my mam tę aptekę.
No hop, a!
Idę po to leczenie.
Zatrzymajcie go, ja się uleczę.
Kogo mam zatrzymać? Nikogo nie ma chyba.
E, Tam typ jest y, obok.
Tutaj właśnie wy- po- przyleciał tutaj jeden typ.
Dobra, jestem, jestem już gotowy do gry.
Aha. Ma W P i ma poty. Ej, gdzie ten gościu, bo mam śmierdziuchy?
Leży, dobra, leży.
O, lala.
Brawo!
Na wagę. D- dobra.
Ale giera.
Bagiera.
Pięknie.
Dobra giera jak na pierwszą challenge'ową, nie? Ja mam wszystko złote w ogóle.
No, tylko gdyby... Gdy umiałbym grać, gdybym nie miał ping.
Dobra, chodźcie. Trzy, mamy y, trzy na jeden, mamy jed, jeden typ został.
No ja streama robię.
Ej, dobra, nice, musimy to wygrać.
Ej, Kadar będzie miał darmowego wina.
No.
Ej, ale musimy się ten, musimy trzymać się razem, ponieważ ja mam ping i sam nie dam rady kontra on.
<laughs>
On tu gdzieś
Tam jest ten typ.
Tutaj jest metalu yy, budowane coś.
się buduje.
Y, musimy tak. Tutaj jest typ.
A, tam jest. Ja, ej, czekajcie, ja mam śmierdziuchy.
O tak, dobra. Podrzut idzie.
Ja mam śmierdziuchy. No czemu to tam się rzuca? Dostaję.
Jezu, nie trafił. Nie trafiłem w sumie.
Każdy dymecz jest live.
Kolaps robię.
Leży, znaczy, znaczy...
Ja nie jestem w stanie z tym pingiem grać.
Dobrze!
Łatwo.
dwadzieścia metrów rzuciłeś go.
Dobra, łatwo.
Więc tak, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka.
Można.
Zostawcie suba, łapeczkę w górę i pamiętajcie o rekrutacji, jeżeli jeszcze e, się nie zapisaliście. I e, takim oto akcentem zwycięskim kończymy ten odcinek, więc do zobaczenia. Cześć!
Elo, elo.